Czy taki nieletni mógłby sobie kupić petardy czy tam fajerwerki na Sylwestra, chociażby w takiej Biedronce? I tutaj odpowiedź brzmi nie, nie może, bo to nawet nie będzie wykroczenie popełnione przez sprzedawcę, ale przestępstwo z artykułu sto trzydzieści dziewięć ustawy o wykonywaniu działalności gospodarczej w zakresie wytwarzania i obrotu materiałami wybuchowymi, bronią, amunicją oraz wyrobami i technologią o przeznaczeniu wojskowym i policyjnym. Zgodnie z tym przepisem tej długiej ustawy, kto sprzedaje osobom niepełnoletnim wyłączone spod koncesjonowania wyroby pirotechniczne lub broń, na posiadanie której nie jest wymagane pozwolenie, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Więc no cóż, nawet gdyby policja zobaczyłaby takiego nieletniego, który odpala petardy, nawet jeżeli nie byłaby zainteresowana, żeby tutaj wlepić mu mandat z artykułu pięćdziesiątego pierwszego kodeksu wykroczeń, bo puszczanie takich petard poza Sylwestrem to jest wykroczenie, to nawet powinna zatrzymać taką osobę, żeby ją przesłuchać w charakterze świadka, skąd kupił te petardy.